Zresztą w jakiej desperacji trzeba być, żeby mieszkać w takiej ciemnej, mokrej norze, spać na materacu zrobionym z zarazy, jeść zimne resztki? Au! <gasps> Czekaj, to jedzenie gorące.
To może oznaczać tylko jedno.
Ej, wracaj! Należy nam się jakieś wyjaśnienie! On się chyba bardziej boi nas niż my jego.
Biegnijmy mniej strasznie!
A, zostawcie mnie, potwory! A!
Pilna sprawa! Rekwirujemy ten pojazd!
Kości głównie po lewej stronie.
No nie, to będzie trwało wieki. Biegnie do galerii! Z drogi! No już!
Chyba nam uciekł.
Chyba nie! Hej, orientuj się! Eee, nie masz szans! Parówka nie pozwoli ci uciec! Eee, I musztarda też! Stój, bo zaraz rzucę!
Okej, okej, poddaję się.
Hmm, niezła ścieżka destrukcji.
Głupio mi, że rzucałem jedzeniem. No dobra, czemu się chowasz w naszym domu?
Bo nie ma miejsca dla mnie na tym świecie. Bo jestem nikim. Bo nie wiem, po co istnieję.
Ale ja pytam, dlaczego chowasz się konkretnie w naszym domu.
E, bo tylko wy jesteście tacy tępi. Mieliście pomieszczenie, o którym nawet nie wiedzieliście.
Wiesz, co jeszcze jest tępe? Nos twojej matki!
Nie mam matki.
Tak, miałem na myśli jej spojrzenie.
Przecież mówię, że nie mam matki.
Przestań mówić o matce.
No, to twarz twojej siostry.
Nie mam też żadnego rodzeństwa.
Niech to w takim razie...
Gumball, proszę przestań. To co się stało?
Nic nie pamiętam. Nie mam żadnych wspomnień z przeszłości. Jestem nikim.
A może nie jest aż tak źle. Przecież mnóstwo ludzi zaczynało od nowa swoje życie.
Serio? Kim mógłbym być?
Mógłbyś być takim luzakiem, który ciągle obrywa.
Ta osobowość jest zajęta.
Więc mógłbyś być szkolnym pajacem.
Mógłbyś być bladym hipochondrykiem.
A, a hipisem wegetarianinem.
Zrzędliwym sąsiadem!
Bogaczem!
Cwaniakiem!
Sprzedawcą!
Mechanikiem! Gościem od pizzy!
Kelnerem! I od hamburgerów! Albo takim, co chodzi po mieście bez majtek. No sorki, ale większość dobrych osobowości jest już zajęta.
A co powiecie na złą?
Właśnie, nie mamy tutaj złego! Zostań naszym śmiertelnym wrogiem!
Mógłbyś być największym przestępcą, jaki chodził po świecie. Największym przestępcą, jaki chodził po świecie. Największym przestępcą.
Już pamiętam.
Wszystkie błędy, jakie kiedykolwiek popełnił świat.
Ej, ej! Jestem tutaj! Byłem jednym z największych błędów świata.
To domek Molly!
Wy tylko przejmowaliście się Molly. Ratowaliście ją, a mnie zostawiliście na pastwę losu. Ale walczyłem o życie. I zwyciężyłem.
O czym tu rozmawialiśmy?
Jednak zapłaciłem za to. Skończyłem na ulicy. Zniekształcony jak nikt. Ale teraz daliście mi rolę do odegrania. Będę waszym najgorszym koszmarem. Zniszczę wszystko, na czym wam zależy. Odbiorę każdego, kogo kochacie. Stanę się waszą Nemezis!
O, super, jak sobie chcesz.